Łamiąca wiadomość dla niektórych na koniec roku szkolnego, mianowicie mazowiecka kurator oświatowa przypomina, że nie wolno wedle prawa wystawiać średniej ważonej arytmetycznej z ocen, że ocena końcowa to jest ocena końcowa i że można poprawiać sprawdziany, i że można poprawiać gorsze, można każdą ocenę poprawić z tego względu, że liczy się wyłącznie ta, która jest finalna. I jeżeli ktoś chce to zrobić, to może, jeżeli status stanowi inaczej, to tym gorzej dla statutu i jego autorów, ponieważ uczniowie nie mogą ponosić odpowiedzialności za błędne postanowienia statutowe. Miód na moje uszy, że takie rzeczy słucham. Szkoda tylko, że jedna kurator oświaty się zdecydowała na tego rodzaju pismo i szkoda również, że na uczelniach w dalszym ciągu wystawia się średnie ważone i w dalszym ciągu jest tak, że projekt dyplomowy liczy się mniej niż średnia ocenek ze studiów, bo przecież 3,5 z angielskiego ważniejsze niż dyplom magistra inżyniera.